Witamy Was serdecznie po krótkiej.
Przerwie. Z tej strony Sara i Mia z Baba się rzuca, dwie siostry, które znacie z prowadzenia podcastu mniej więcej systematycznie, natomiast w ostatnim czasie akurat wydarzyło się...
Wiele się działo, ale zdążyłyśmy jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z takim świątecznym odcinkiem.
No właśnie. Dokładnie, o czym dzisiaj, Mia, porozmawiamy.
Oczywiście o świętach i o wszystkim tym, z czym nam się kojarzą, co nas czeka też może w okolicy tych świąt.
No dobra, będzie fajnie czy nie będzie fajnie?
Będzie fajnie.
Będzie fajnie, no to okej.
Ja uwielbiam ten, ten okres.
Tak, ty jesteś tym freakiem, dobra, czyli zaczynamy.
To może, Sara, zacznijmy od prezentów. Czy już wszystkie masz kupione? Bo pewnie jak ten odcinek będzie słuchany, no to już będzie ta Wigilia, tak?
Już będzie Wigilia, prawda? No ja jestem z tych osób, które wiele, wiele lat wstecz robiły zapasy jeszcze w październiku lub w listopadzie. Jeśli chodzi o prezenty świąteczne, one były zawsze wcześniej przygotowane i nic nigdy nie było na świąteczną chwilę. Ostatnią chwilę. A, patrz, jak mi się u- udzielił ten świąteczny klimat. Natomiast w tym roku, no nie powiem, troszkę się spóźniłam i na przykład ostatnie prezenty kompletowałam jeszcze wczoraj.
Mhm. No widzisz, a ja jestem wręcz chyba, od, jak to się mówi, odwrotnie, przeciwieństwem.
Przeciwieństwem moim, tak?
Tak, że ja już te wszystkie prezenty w większości miałam zaplanowane wcześniej, żeby na ostatnią chwilę już nie biegać po tych sklepach, no bo jest też większy ruch z tym związany.
Mhm. No to prawda.
Ale w takim razie, czy zamawiałaś prezenty online, czy stacjonarnie?
Bardziej stacjonarnie, ze względu na to, że jakoś łatwiej mi jest ogarnąć ewentualne pomysły stacjonarne. Pomimo tego, że jest mnóstwo prezentowników, same my przygotowywujemy prezentowniki wcześniej i zawsze właśnie w okresie świątecznym również jeden się pojawia. Jest tam naprawdę bardzo dużo fajnych pomysłów na prezent. Tak jakoś szewc bez butów chodzi i ja też sama jest mi ciężko ogarnąć właśnie coś takiego jak zakup prezentów przez internet, zwłaszcza właśnie e, wcześniej zaplanowanych lub e, podsuniętych. Oczywiście były takie pomysły się pojawiały i e, różne ewentualne strony czy, czy nawet propozycje, które chciałabym kupić e, online, ale tutaj też trochę gonił nas termin, no bo przed świętami bywa tak, że ten okres jest bardzo gorący, zarówno dla firm kurierskich, jak i dla samych sklepów. Owszem, one dbają o to, żeby te prezenty wysłać na czas, ale przy, przykład jest prosty. Mgiełki bardzo popularnej marki, które były w promocji już na samym początku grudnia, dziewczyny potrafiły czekać do dnia nawet dwudziestego któregoś grudnia i dopiero wtedy dowiedzieć się, że zamówienie na przykład zostało anulowane, więc tutaj widzisz, ktoś te prezenty mógł zaplanować wcześniej i nagle wywalona sytuacja, że nie przyjdą, nie?
Tak, zdecydowanie te zakupy w ogóle online wiążą się z takim czymś, że masz ten stres, że coś nie przyjdzie na czas, że coś przyjdzie i w ogóle okaże się zupełnie inny niż na zdjęciu poglądowym w internecie, a stacjonarnie wiadomo, że możesz przymierzyć, podotykać, nie stresujesz się tym, że to nie przyjdzie.
Tak. Mhm. Tak, tak. Dokładnie. No ja miałam taką sytuację między innymi z Tobą na Mikołajki w tym roku, pamiętasz? Zamówiłam na bardzo popularnej stronie z domowymi produktami i co? I strona prawie półtorej tygodnia wysłała produkt, po czym wysłała w ostatni możliwy dzień i przyszedł akurat na Mikołajki, czy po Mikołajkach, po Mikołajkach.
Chyba dzień później, no.
Tak, dzień później przyszedł, przyszedł ten prezent, także no nie fajnie.
Nie fajnie. No i też, że tak powiem, zakupy online no, wiążą się z taką dużo większą organizacją, bo musisz już mniej więcej zaplanować, co chcesz kupić. I też jeżeli kupujesz od małych biznesów, no to oni przeważnie już te zamówienia zamykają tak do połowy grudnia max.
Tak. No właśnie, no nawet czasami wcześniej.
Nawet, nawet wcześniej.
My zawsze mamy ten problem przy tworzeniu prezentownika, że czasami jednak trzeba coś obczaić, a jak nie jest napisane, napisać do danej marki i e, czy tam właśnie kogoś, kto tworzy e, takie mini produkty. No i nieraz był taki problem, że niestety z czegoś musieliśmy zrezygnować, bo na przykład zapisy już były zamknięte, więc po co dawać daną markę do prezentownika, jeżeli nikt z tego nie skorzysta, nie?
Tak, no i tym bardziej, że to też jest trochę słabe, no bo wiadomo, że nikt nie będzie kupował prezentów dwa miesiące wcześniej, bo zawsze może będzie się obawiał tego, że wpadnie mu coś w międzyczasie do głowy.
Mhm. To też racja, ale wiesz, w przypadku rękodzieła tak bywa, nie? Niestety, że potrzebny jest jakiś czas zapasowy, żeby dana rzecz mogła zostać w ogóle wykonana. I często jest po prostu też tak, że dani klienci gdzieś tam wcześniej planują daną, dany produkt, żeby kupić i wtedy go zamawiają, nie? Ale no, niektórzy są zabiegani.
Prawda, prawda.
Ja jestem między innymi taką osobą, która naprawdę wcześniej nie ma nic innego do roboty, tylko po prostu myśleć o prezentach. No, kiedyś tak było, a teraz, teraz tak nie jest. Myślę, że ten klimat cały świąt gdzieś tam wygasł. Znaczy, nadal je kocham i uwielbiam ten okres świąteczny, prawda? Piosenki Mariah Carey od pierwszego grudnia non-stop. Natomiast no, prezenty to jest moja taka pięta Achillesa, tak to się nazywa? Ten, ta metafora, prawda? No, możliwe.
Możliwe, ale wolisz y, dawać czy otrzymywać?
Wolę dawać.
Ja chyba też.
Wolę dawać na pewno, bo e, jak już jakieś prezenty zaplanuję, to z większą może taką nadzieją mm, gdzieś tam wiem, że one mogą się przydać i, i zwykle są trafione, przynajmniej po reakcjach widzę, że są trafione, także wolę o wiele bardziej dawać, bo jest to po prostu dla mnie przyjemność.
Mhm. Ja chyba też właśnie bardzo lubię tą całą otoczkę tego pakowania, tutaj wybieranie wstążki.
A tak, Ty jesteś masterem od pakowania, Ty to uwielbiasz, a są ludzie, którzy to, tego nienawidzą. Ja też lubię pakować prezenty, ale mi to zwykle zajmuje bardzo dużo czasu. Ja siadam na przykład do zapakowania czegoś w papier i budzę się po pół godziny, że ja dopiero teraz to kończę, bo tutaj taśma dwustronna, trzeba ją dokładnie obciąć, w pięciu miejscach nakleić po danym jednym boku prezentu i wiesz, i to, i to schodzi. Podobnie masz, czy...
No tak, ale u mnie to jest zazwyczaj tak, że puszczam sobie jakiś film świąteczny i jakoś tak w ciągu powiedzmy tego dwugodzinnego filmu jestem w stanie te wszystkie prezenty zapakować, więc też jakby zajmuje mi to sporo czasu, ale przez to, że oglądam jeszcze film, to tak tego nie czuję.
Mhm. Okej. No dobra, ale y, oglądasz ten film wtedy, czy skupiasz się na pakowaniu? Bo wiele osób, ja na przykład czasami trudno mi słuchać jakiegoś utworu ma- mm, muzycznego, słucha- robiąc coś, a co dopiero robiąc coś i jeszcze próbować oglądać coś.
No, y, akurat y, ja mam dosyć, powiedzmy, dobrą, y, tak, dobrą podzielność uwagi, natomiast y, akurat idealnie sprawdzają się wtedy świąteczne filmy, y, bo większość z nich jest tak naprawdę
Podzielną, podzielną uwagę. Mhm. Jest tak głupia, że po prostu i tak y, w sumie nie ma sensu, wiem, coś o tym wiem. Y, To powiedz mi teraz, y, jak już jesteśmy przy filmach, y, jakie filmy ogólnie uważasz za najlepsze, a jakie za najgorsze?
moje takie, nie wiem, czy top trzy, mm, to jest na pewno Kevin.
Mhm. Oj, Kevin, y, forever, forever a fan.
Kevin! <laughs>
Co roku, rok w rok, przynajmniej raz oglądany jest Kevin.
Tak, a nawet dwa razy, bo jest
No. Dwa razy to jest taki, taki standard, ale mi się wydaje, że nawet y, w dobrych latach niekiedy do czterech razy y, część pierwsza, a potem w Nowym Jorku też, w sumie nie wiem, która jest lepsza, chyba pierwsza część po prostu jest, jest o wiele taka bardziej topowa, ale tak czy siak nie rozumiem ludzi, którzy mają problem z Kevinem, że ktoś go może oglądać y, rok w rok. To jest...
jak Harry Potter.
No dokładnie. To, to też jest jeden z tych filmów, które można oglądać non-stop i on się wcale w sumie nie nudzi.
Mhm.
Owszem, są takie filmy, których drugi raz bym po prostu nie oglądnęła, ale pomimo tego, że były dobre, ale yy, no Kevin rok w rok mnie tak samo zawsze bawi. To samo mogę, naprawdę mogę oglądać, oglądać w kółko.
I drugą taką moją też mocną pozycją jest Elf. Nie wiem, czy kojarzysz ten.
Kurde, w- kojarzę ten film, ale powiem Ci, że nigdy y, nie oglądałam go y, tak w całości chyba. Zawsze jakieś urywki, jak akurat leciały właśnie w święta w telewizji i tak poza tym nie wiem, czy jestem gotowa w wieku dwudziestu sześciu lat na ten film, e, bo obawiam się, nie lubię tego aktora jakoś, kto, kto tam gra, nie wiem jak on się nazywa, ale kojarzę go, że on właśnie gra w takich głupich komediach i boję się, że ten film po prostu, i gdybym oglądała go dziesięć lat temu, to by mi się spodobał, ale teraz nie mam pojęcia.
Mhm. No, ale nie, no coś, coś ten film też w sobie ma, przez to, że on jest taki troszkę już starszy, ale dalej ta atmosfera e, tam dosyć taka fajna jest.
Mhm.
Ym, Też w zasadzie się toczy taka dyskusja, czy Harry Potter to jest świąteczny film. Bo on też ma tam takie urywki.
Gdzieś tam ma akcenty, ale to jest, wiesz, zwykle jedna, dwie sceny, nie?
No, to prawda. Ale też można by było zaliczyć go do takiej tej atmosfery tutaj yy, świąt...
Atmosfery świąt myślę, że tak.
O! I jeszcze wpadł mi do głowy mój, na, na moja trójeczka top filmów Ekspres Polarny.
Mhm. No. Wiesz co, ja mam bardzo duży sentyment do tego filmu, nie wiem jak ty, bo mm, na płycie wideo w ogóle, tak mi się wydaje, na płycie wideo albo na płycie D V D i jest to jeden z piękniejszych filmów, takich właśnie, ja bym go bardziej porównała do takiego trochę depresyjnego filmu.
Też, bo chyba my mieliśmy go w ogóle na płycie. Mhm.
Ja nie wiem, ale ja nie lubię go oglądać, bo mm, mam do niego sentyment, jest to piękny film, owszem, przyznaję mu naprawdę dziesięć na dziesięć, ale to nie jest taki film jak Kevin sam w domu, że ja go oglądam i wiesz, i tutaj super, taki właśnie film, no rok w rok mogłabym go oglądać. On jest taki bardziej do przemyślenia, taki, rzeczywiście tam się, tam są takie momenty, że jako dziecko, no to był dla mnie trochę taki szok, nie? Że taki poważny film dla dzieci to jest, to, tak bym go...
Ja się, no, ja się momentami w ogóle bałam, na przykład tam te sceny już, co się dzieją na górze pociągu, co jest ten taki włóczęga, to też było taki troszeczkę creepy.
Tak. Mhm. Tak, tak. Tak, to było, myślę, że tutaj są na pewno głębsze te, gdyby wejść sobie na jakiś portal filmowy i przeczytać głębsze refleksje, to byś, wiesz, wow, nie?
<laughs> Mhm.
Mózg y, by ci po prostu wyparował od różnych teorii, ewentualnych właśnie wyjaśnień, metafor i tego wszystkiego, nie? To jest właśnie coś takiego, co ten film wyróżnia też trochę, ale ja bym właśnie go nie zaliczyła do, do top trójki, ze względu na to, że jest owszem świetny, ale jest też taki właśnie poważny, nie?
Mhm. Ale no właśnie może przez to też trafił do tej mojej top trójki, przez to, że jednak jest taki bardziej głębszy niż reszta tych jakichś tam, jakaś wymiana księżniczek, coś tam jakieś...
Mhm. Tak. Nie jest głupi, o, nie jest taki właśnie, nie jest tak, tak, nie jest taki głupi jak te filmy, które wychodzą rok w rok i są o tym samym, dokładnie. Jest rodzina, jest coś tam, jakaś afera, jakaś intryga, jest bogaty wujek, bogata ciotka, wiesz, to wszystko wygląda tak samo i w ogóle okładki świątecznych filmów, które wychodzą co roku, są już tak podobne, że widziałam ostatnio takie zestawienie w ogóle, e, właśnie filmów, które wychodziły tam, nie wiem, w ciągu ostatnich lat i każdy dokładnie miał praktycznie taką samą okładkę. Jakbyś zobaczyła to wszystko z daleka, to byś powiedziała, że to jest jedna i ta sama okładka tego samego filmu. Natomiast dziwi mnie, że w Twojej top trójce nie ma filmu Holiday, który jest najbardziej instagramowym filmem świątecznym.
Też o nim pomyślałam, ale jednak te filmy tak animowane, tak, animowane.
No, animowane, w sensie dla dzieci.
Takie bardziej dziecięce jakby kojarzą mi się z tymi świętami przez to, że
No. Bo ani Kevin, ani Elf nie są animowane, więc...
no tak, to może tutaj za bardzo poleciałam.
No. Okej, zmiana, zmiana kategorii. Bardziej filmy takie po prostu familijne.
Familijne, o.
Tak, bo jednak Holiday nie jest filmem familijnym. Yy, owszem, to jest fajny film, ale z-, wydaje mi się, że on po prostu został wyhypowany w ostatnich latach właśnie przez Instagram czy Pinterest i to wszystko, bo on owszem był wcześniej popularny, ale nie był tak, że teraz, nie wiem, każdy ogląda go też co roku, podobnie jak było z Kevinem, nie?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest związane z tym, że po prostu my się starzejemy jako ta generacja cała i w miarę tego, jak dorastamy, to po prostu przestajemy już interesować się takimi filmami typu Kevin Elf
Mhm. Przepraszam, ale ja już jestem praktycznie przy, przed trzydziestką, a nadal się interesuję Kevinem.
i, i zaczynamy się interesować takimi filmami jak właśnie The Holiday, Love Actually czy Cztery Gwiazdki.
Mhm, tak. Cztery gwiazdki też są spoko. Pamiętam, byłam na tym w kinie z klasą.
O, niedawno nawet chyba oglądaliśmy ten film.
E, oglądaliśmy, no, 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 oglądaliśmy.
No, no to teraz y, może potrawy.
Potrawy wigilijne.
Team y, barszcz czy team zupa grzybowa?
U nas zawsze na Wigilii były dwie. I barszcz, i zupa grzybowa. Obie zupy są spoko, <laughs> Ale szczerze mówiąc, ja mam zawsze obsesję na punkcie barszczu, tylko że ja mam ten problem, że ja nienawidzę uszek z kapustą i grzybami, ani pierogów z kapustą i grzybami, ani krokietów z kapustą i grzybami. To jest dla mnie jedna z najgorszych rzeczy, jaka powstała. Nie zjem tego, nie zjem tego, nie ma mowy. Dlatego co?
Nie zgadzam się z tym stwierdzeniem.
No ty nie jesz mięsa, to po prostu dlatego też nie masz w sumie innego wyboru, nie? Ale ja jako mięsożerca, owszem, nie wiem, no nie jest to dla mnie najważniejsze, ale po prostu tych uszek z, z kapustą i grzybami, ani w ogóle kapusty i grzybów nie zjem. I o co chodzi? Chodzi o moją frustrację, jakiej dokonałam w tym roku. E, otóż wyobraź sobie, Mija, ja tutaj powiem to e, również naszym słuchaczom, ponieważ e, Tobie już o tym opowiadałam. Natomiast co się działo w ostatnich tygodniach, kiedy ja odkryłam, że właśnie wchodzi sezon na barszcz czerwony, z torebki oczywiście, bo nie będę gotować barszczu czerwonego tylko dlatego, żeby spełnić swoje wieczorne kolacyjne pragnienia na zjedzenie właśnie krokietów z barszczem. I o tyle, o ile barszcz czerwony można w domu gdzieś tam w torebce mieć, w, w zakamarkach szafki, o tyle tych krokietów już nie. No i co? Odkryłam, że krokiety z mięsem praktycznie w ogóle nie są sprzedawane przed świętami. Wszędzie są. Krokiety z kapustą i grzybami, krokiety z jakimiś pomidorami i y, kapustą, pierożki z kapustą i grzybami, jakieś tam, e, nie wiem, paluchy z kapustą i grzybami, pierogi zwykłe, paszteciki, wiesz, i byłam w kilku sklepach i dopiero w ostatnim chyba odkryłam jedną firmę, która sprzedaje akurat i były wystawione na półce e, krokiety z mięsem.
Paszteciki. Mm. Wydaje mi się, że jest to związane po prostu z całą tą ideą świąt, że wtedy rezygnuje się z mięsa.
Tak, i zostało mi to wyjaśnione, ale nie rozumiem. Wiesz o, wiesz o co chodzi, że e, ja wszystko rozumiem, ale kurde, no tego akurat nie. <laughs>
Wszystko rozumiem, ale krokietów nie rozumiem.
No.
No dobrze, ale,
Wiesz, kiedy pierogi z mięsem normalnie są oferowane i wszystko jest oferowane, tak krokiety z mięsem nie są. Dobra, bo to jest y, chyba za głębszy temat na nasz podcast, <laughs> także wydaje mi się, że zaraz wyjdzie podcast o krokietach z mięsem.
ale no to w takim razie już zdradziłaś swój team, jeżeli chodzi o barszcz w proszku lub z kartonika, więc jesteś team proszek.
Tak. Ja jestem y, team proszek, no.
Ja chyba kartonik.
Wiem, ostatnio w ogóle y, byłyśmy u naszej babci wspólnie i właśnie też mówię, że barszcz z kartonika to jest fu, fe i w ogóle nie, a barszcz w proszku i nasza babcia powiedziała, że tak, że dokładnie, że to jest w proszku barszcz jest najlepszy, a ty jesteś team kartonik, no.
Tak, ale my w ogóle chyba tak robimy jeszcze z tymi barszczami podczas świąt, że one są łączone ze wszystkiego.
Tak.
Że torebka, kartonik i jeszcze ten taki mm, koncentrat.
<laughs> Ja naprawdę podziwiam ludzi, którzy gotują w ogóle, gotują, w sensie, ja już wiem, że jest cała taka otoczka, ostatnio właśnie siedziałam u Ani na paznokciach i klientka za mną zamawiała uszka przez telefon, nie? I pytała się właśnie coś tam, ile chcesz koleżanki, ile chcesz do siebie, ile chce tam do domu rodzinnego. No i to jest coś takiego, że dawniej rzeczywiście się siedziało, te kilka dni wcześniej już przygotowywało potrawy, a teraz się idzie na łatwiznę, także Nie widzę nic złego w używaniu właśnie takich produktów gotowych nawet podczas świąt.
Tak, no bo to też
To chodzi o całą atmosferę świąt. Mi się wydaje też, że wspólnie w gronie rodzinnym, czy to nawet w gronie dwóch osób, bo przecież takie święta też można spędzać. Oczywiście w ciągu ostatnich lat również nawet święta pojedyncze niestety były codziennością ze względu na pandemię.
nie ma nic w tym złego, bo to też y, pozwala spędzić więcej czasu, myślę, właśnie w gronie rodzinnym i na samym jakby jedzeniu, co jest najlepszą częścią.
Nie ma, tak. Tak. Ja jakiś tam wątek zaczęłam rozwijać, ale wyszłam, nie wiem, pogubiłam się <laughs> już, o czym chciałam powiedzieć. Dobra, Mija, ale to wątek wątkiem, ale przejdźmy może teraz do rzeczy ważnych i ważniejszych. E, Co po świętach? Wyprzedaże.
Tak, i wyprzedaży przede wszystkim świątecznych produktów, mm, które ty zawsze...
Mhm. No nie przede wszystkim, bo to sezonowe wyprzedaże też się zaczynają po świętach, aczkolwiek rok w rok sklepy nam pokazują, że a w tym roku zrobimy inaczej, na przykład ruszymy tydzień wcześniej niż to było zaplanowane w zeszłym. Natomiast jeżeli ktoś chce więcej o wyprzedażach zimowych i nie tylko posłuchać, to do jednego z pierwszych odcinków podcastów go odsyłamy, ponieważ tam myślę, że bardzo dobrze wyjaśniłyśmy ten temat. Jeśli coś się nam nasunie też w przyszłości, to myślę, że też zrobimy kolejny podcast o tym, bo jednak tych wątków jest bardzo dużo i na pewno nie na dzisiejszy świąteczny. Tak, ale wyprzedaże.
Okej, no to może porozmawiajmy o naszym mniej więcej planie w tym roku, bo wydaje mi się, że co roku na pewno jeździmy do y, pewnej drogerii. Nie wiem, czy tutaj możemy, że tak powiem...
Oj, coś, coś ci S M S przyszedł. Ktoś zapomniał telefonu wyciszyć.
Nie, to tobie.
Nie? Aha, no tak, no to ja zapomniałam.
Tobie. Um, jeździmy do pewnej drogerii na akcesoria świąteczne, które są po pięć, a nie po pięćdziesiąt groszy?
No. Dokładnie, po dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziecko, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
A to papiery prezentowe są chyba po pięćdziesiąt groszy.
Może, ale to dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to jest ta magiczna liczba. E, tylko, że wiesz, w tym roku tutaj e, w tym momencie chyba coś pomiędzy osiem a dziewięć procent inflacji. E, także ja nie wiem, czy wtedy, teraz nie będzie po złoty dwadzieścia. <laughs> E, przekonamy się, przekonamy się, ale zaraz po świętach też mi się wydaje, że, że to będzie, aczkolwiek zmienia się co roku.
Możliwe, możliwe.
E, bo ta duża internetowa i nie tylko drogeria, <laughs> ja nie wiem, zawsze powtarzałyśmy, wiesz, te marki w podcastach i nawet Ty czasami próbowałaś coś przekazać, a ja mówię prosto z mostu, no ale powiedz wprost, że to chodzi o taką a taką. A teraz jakoś tak nie wiem, bo jeszcze wiecie, te nam tam jakimiś pozwami grożą niektóre y, hejterki, że nas podadzą nie wiadomo gdzie, bo my i tak y, reklamy robimy, y, no.
Reklamy, no i też zdradzamy tutaj y, całe, całe działania tych niektórych marek.
Tak, tak, no. Więc, więc ogólnie rzecz biorąc, zostajemy przy drogerii internetowej nie tylko z czerwonym logiem, <laughs> centaurem.
Centaurem.
Tak, to w ogóle kiedyś była ta afera, że to jest w ogóle jakieś logo szatana, czy coś takiego, że tam jakieś... Te... Dobra, mniejsza o to, bo <laughs> już w ogóle wychodzimy poza wątek. O co chodzi? O wyprzedaże artykułów świątecznych, które to właśnie po świętach są wyprzedawane ze sklepów. No i kilka lat wstecz ta drogeria taką wyprzedaż robiła już mniej więcej w połowie... No i kto tego telefonu nie wyciszył? No, w połowie grudnia robiła. Natomiast w tym momencie jest to po, po świętach. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Też mi się wydaje, że po świętach. Czy to będzie akurat ten sam dzień, co w zeszłym roku, to trudno mi powiedzieć. To w zeszłym roku było dwudziestego ósmego grudnia. Posprawdzałam specjalnie w archiwum. <laughs>
Ale w zeszłym roku to jakoś inaczej chyba wypadało, bo teraz...
Wiesz, co w zeszłym roku w ogóle były?
Yy...
Były zamknięte sklepy, był lockdown i ta drogeria jako jedna z nielicznych była po prostu otwarta, jako sklep pierwszej potrzeby.
A, możliwe.
E, I to był, pamiętam, z czego się śmiejesz?
Z pierwszej potrzeby, a my lecimy po artykuły świąteczne.
Tak, po artykuły świąteczne dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A nie tylko my taki byliśmy, bo spotkaliśmy tam po drodze kilka pań, które również ładowały do koszyka ten, ale mniejsza o to. O co chodzi? Bo mm, ty myślisz sobie y, co roku, że a, po co tam jechać, po co to robić, przecież mamy tych artykułów świątecznych nie wiadomo ile. Właśnie problem jest w tym, że nie mamy, a poza tym em, nam...
No, nie zgodziłabym się z tym.
<laughs> Okej.
<laughs>
No bo wiadomo, niektóre rzeczy się nudzą, ale nie żebyśmy były jakieś okropne konsumpcjonistki.
Jest tak dużo tych ozdób, ale w rzeczywistości jaki masz z tym problem?
No.
Że jest za mało ozdób?
Wiesz co, nie. Mój problem jest taki, że co roku przychodzą nowe pomysły na ewentualne przyozdobienie czegoś i e, zaoferowanie, nie wiem, chociażby w naszym kalendarzu adwentowym, niesamowitym, pięknym takim, e, w którym wykorzystujemy również ozdoby właśnie z tej drogerii, e, kupowane po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast o tyle, o ile na przykład na choince rok w rok się to powtarza, bo nie, staramy się nie kupować ozdób choinkowych, tak, na tego typu wyprzedaży kupujemy bileciki do prezentów, opakowania na prezenty, czy właśnie papier świąteczny, który też się w jakiś tam sposób wykorzystuje. Owszem, powinno się go również wykorzystywać ponownie, nawet po odpakowaniu prezentów po prostu składować i starać się go później za rok również zużyć, ale nieraz on się gdzieś tam podrze, coś się z nim stanie, no i musi pójść po prostu do wyrzucenia. Gdyby nie nasze zakupy w zeszłym roku w tej właśnie drogerii, tak w tym roku nie miałybyśmy czym przypiąć woreczków w kalendarzu adwentowym, co zapakować prezentów na Mikołajki, co zorganizować jakieś tam, ym, pamiętam, że w tej paczce dla seniorów wysyłałam jakieś właśnie, to były też jakieś takie ozdoby, którymi przyozdobiłam tą paczkę, nie? Więc tutaj
No. No niektóre rzeczy tam są spoko, na przykład kartki świąteczne.
mhm.
Mi się to bardzo, bardzo przydaje co roku, no i rzeczywiście one potrafią też sporo kosztować, a tutaj za, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy masz na przykład, tak, czterech sztuk.
Właśnie, kartki świąteczne, tak. Mhm. Dostajemy tam zestaw jakiś tych kilku, no.
Także to jest, to jest spoko, ale jeszcze pamiętam, że chodziłyśmy do outletu w zeszłym roku, bo pojawiły się czerwone czy tam żółte cenówki i to też było po lockdownie, więc były dosyć spore przeceny, cały ten świąteczny asortyment też poszedł I, i mega spoko ceny były na niektóre produkty.
Mhm.
Ja tam nawet jakieś zabawki dla psów pokupowałam.
Tak, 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 tak. Te świąteczne produkty. Teraz właśnie byłam ostatnio kilka dni temu w tym y, outlecie. To też były już te czerwone ceny i być może właśnie zaraz po świętach pojawią się na to żółte, bo też nie będą chcieli tego długo trzymać. Zwłaszcza że wtedy już tego było niewiele.
I sporo osób jakby nie chce kupować tych świątecznych rzeczy po świętach, bo jakby nie chce ich składować.
Tak.
Ja należę do tych osób, a potem już w pobliżu świąt jakby jestem wdzięczna za to, że mamy tutaj w rodzinie Sarę, która składuje to wszystko.
No widzisz, czyli, czyli, czyli pomaga Ci to kupowanie po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy po świętach, bo jednak na za rok coś tam się znajdzie ciekawego dodatkowo, co... My w ogóle mamy takie ozdoby w kolekcji, które mają już po dziesięć czy nawet piętnaście lat.
Tak, no tak, bo my tego nie wyrzucamy, tylko cały czas to też dochodzi, no ale też wiele rzeczy się po prostu niszczy z roku na rok.
Tak. Owszem, owszem, są takie...
Bo jakaś figurka spadnie, nie wiem, jakaś tutaj bańka się rozbije, też jakieś
Tak. Gdzieś tam schodzi, nie mamy takiej bałwanki, co tam schodzi lakier z oczu i już wyglądają tak creepy, że, że aż szkoda je wystawiać gdzieś tam.
świecz... Tak.
To są takie, wiele osób to by nazwało kurzołapy, czy tak to, tak?
Tak, kurzołapy, mhm.
Kurzołapy, no, ale jest też wiele takich produktów, które gdzieś właśnie ustawisz, coś tego i to wygląda ślicznie, wygląda skromnie i naprawdę fajnie nadaje taki klimat świąt.
Tak, i za, za jedną piątą ceny tego, co można dostać przed świętami w sklepach.
Mhm. Zbliżamy się do końca? Bo wiesz, wchodzi nam tutaj już dosyć sporo. Myślę, że przed świętami ludzie też chcieliby się skupić na rodzinie, atmosferze, a nie na słuchaniu Sary i mi z Baba się rzuca, które już w ogóle wyszły na tyle tematów poza mm, wszystkim.
Dobra. No to może jeszcze podsumujmy to Twoją opinią i moją też, why not, na temat pracy w Wigilię, bo to też taki temat, tak.
O właśnie, tak, to jest fajny temat, bo ostatnio właśnie o tym rozmawiałyśmy, że praca w Wigilię na przykład u mnie związała się wręcz z e, taką euforią, ponieważ pracując zwykle w sieciówkach masz do wyboru, oczywiście to zależy od sieciówki, zależy od kierownika i zależy od atmosfery pracy, ale e, masz do wyboru na przykład pracę w Wigilię albo w Sylwestra. I ja właśnie mówiłam mi, że ja wolałam pracę w Wigilię, że praca w Wigilię wiązała się z tym, że pracowało się do godziny dwunastej, nie wiem, przychodziło na zmianę gdzieś na godzinę szóstą i w sumie aż do otwarcia sklepów, ponieważ nie było wtedy, w tym dniu dostawy, e, gdzieś tam już wszystko było i tak posprzątane, cały sklep ogarnięte, tak po prostu się chodziło i nie wiem, nagrywało jakieś śmieszne filmiki, robiło sobie fotki, przybierało się w uszy renifera i po prostu y, spędzało ten czas ze swoimi współpracownikami. Natomiast praca w Sylwestra jest wydłużona, bo gdzieś tam są galerie otwarte do godziny szesnastej, więc wiadomo, te sklepy też wtedy muszą działać. No i to już jest zupełnie inny klimat.
Mhm. W Wigilię staram się jednak do tych sklepów nie chodzić, żeby też tak trochę tym pracownikom dać odpocząć, nie robić bałaganu.
Tak, i, i wtedy właśnie ym, wydaje mi się, że w ogóle sporo osób w Wigilię do tych sklepów nie chodzi To zawsze były takie niedobitki, które rzeczywiście wcześniej, no, są to ludzie, którzy nie mieli czasu gdzieś tam ogarnąć tych prezentów, więc wszystko robią na ostatnią chwilę, albo gdzieś właśnie jadą i, i muszą na szybko kupić prezenty dla rodziny. Ja na przykład lubiłam właśnie pracę w Wigilię, bo nie dość, że była to praca tylko przez kilka godzin z klientem, tak ruch był naprawdę bardzo mały.
Mhm.
I mamy nadzieję, że w tym roku również taki będzie. Tym pracowitym akcentem życzymy wszystkim naszym pracownikom, którzy, słuchaczom, pracownikom, którzy pracują właśnie między innymi w sieciówkach lub w galeriach, aby, aby ten dzień był spokojny i żeby szybko wrócić do domu.
Tak, do domu, do rodziny, nawet jeżeli nie świętujecie, no to po prostu spędźcie ten dzień jakoś najlepiej jak chcecie.
Mhm, dokładnie.
Z ulubionym filmem powyższym, który wspomniałyśmy i, i też sobie zróbcie jakimś, jakimś dobre jedzonko.
O, no, pewnie, bo właśnie w Wigilię chodzi też o jedzonko, nie? Żeby to właśnie fajnie sobie zjeść, pogadać, jedzonko, prezenty, tak.
Jedzonko, jedzonko i prezenty, też ta cała taka otoczka fajna. No.
No dobra, to co? To kiedy się słyszymy następnym razem, Mija? Może teraz się ogarniesz i będziemy mogły
Chciałam jeszcze przed Nowym Rokiem jakiś taki kończ-, końcowo...
kończo, końc, końcoworoczny podcaścik.
Tak, dokładnie, żeby podsumować ten rok, ale no to zobaczymy, co nam tam wpadnie. Dajcie znać, czy chcielibyście taki...
Team, team Grzybowa czy barszcz? <laughs>
A jak barszcz, to w proszku czy z kartonika?
O właśnie, no, to jestem ciekawa.
Bo dla osób, które robią barszcz od podszewki, czyli normalnie z buraków,
To jest w ogóle, te, w tym momencie ten podcast to jest w ogóle zaprzepaszczenie ca- całej naszej kariery chyba. No.
to nie ujawniajcie się, bo jakby nie, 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 wolimy nie patrzeć na to, że wy jesteście tak pracowici, a my nie.
A my nie, dokładnie. No, życzymy Wam najpiękniejszych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, jakie nas zaraz czekają. Przede wszystkim też przepięknych i jak najniższych cenowo łupów wyprzedażowych zaraz następujących po nich. No i co?
I samych trafionych prezentów, jeżeli też czekacie na ten moment, no bo też fajnie, żeby otrzymać coś, co się chciało.
Tak. Dokładnie. Wszystkiego, co najpiękniejsze dla naszych słuchaczy, obserwatorek, obserwatorów i naprawdę każdego, kto po prostu gdzieś tam te życzenia usłyszy.
Kto z nami był i oglądał stories i kalendarz adwentowy, bo też w dzień, kiedy wyjdzie ten odcinek, kalendarz się kończy.
No, także wszystkiego dobrego dla Was i mam nadzieję, że dla nas również. Ja Tobie życzę, Mija, wszystkiego co dobre, ale życzenia jeszcze przed nami.
Życzę Ci, Saruniu, również wszystkiego dobrego.
No, dobra, żegnamy się już i do usłyszenia niebawem.
Buziaki!